Dzień Mamy i Dzień Dziecka. Taki połączony z dwóch świąt festyn odbył się w czwartek w przedszkolu nr 131 imienia Kubusia Puchatka na osiedlu Przyjaźni. Wielka impreza rozpoczęła się przedstawieniem, którego mottem było podróżowanie. Dzieci zwiedzały Europę przy okazji ucząc się i poznając kulturę naszych zagranicznych sąsiadów.
Wielka podróż się zaczyna, więc pakujcie się, dzieciaki. Autostopem wyruszamy w drogę wszystkie przedszkolaki.
Zaprosiliśmy do przedszkola rodziców. W naszym ogrodzie przedszkolnym organizujemy majówkę, w trakcie której rodzice będą mieli okazję obejrzeć swoje pociechy w trakcie występów artystycznych, a także wziąć udział w zabawach i grach w ogrodzie. Hasłem przewodnim tego festynu są rodzinne wędrówki po Europie. Odwiedzimy zatem różne kraje europejskie, Anglię, Francję, Grecję, Szwajcarię. Dzieci poprzez piosenkę, poprzez taniec opowiedzą o tych krajach, a później zaproszą rodziców do wspólnej zabawy. Będą konkurencje sportowe, konkurencje plastyczne, inne wspólne zabawy. W przygotowaniu festynu bardzo pomogła nam Rada Rodziców działająca w naszym przedszkolu, a także inni rodzice, którzy włączyli się tutaj szeroko do pomocy. Dziękujemy wszystkim rodzicom za upieczenie ciasta, za przygotowanie wszelkich materiałów, które nam były potrzebne do organizacji festynu.
Organizacja wspólnych zabaw to dobra lekcja dla rodziców i dzieci, a także nauka współpracy w grupie oraz możliwość ujawnienia swoich talentów.
Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγυαλί. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγυαλί. Κάτω στο γυαλό κοντή νερατζούλα φουντωτή. Κάτω στο γυαλό κοντή νερατζούλα φουντωτή.
Przygotowań było mnóstwo i jak co roku zawsze dużo się dzieje. Zawsze jest tak, że w przygotowaniach biorą udział przede wszystkim nasze panie i pani dyrektor, ale również Rada Rodziców i chętni rodzice. W tym roku na szczęście udało się, że nie pada. <laughs> W tamtym roku niestety nie było tak fajnie pod względem pogody. Rozpadało się w zasadzie w połowie tego festynu i wszyscy uciekali do środka. Dzisiaj jest fajnie, naprawdę cieszę się, że pogoda jest w porządku.
Pogoda okazała się dla dzieci łaskawa i można było spędzić festyn, nie rezygnując z zabaw na świeżym powietrzu. Właśnie zabawa liczyła się przede wszystkim. A więcej informacji o przedszkolu numer 131 oraz o planowanych tam imprezach znajdziecie Państwo na stronie www.przedszkole131.pl.